Cześć wszystkim, z tej strony ZEEEUS. Znajdujemy się na serwerze P L trzydzieści jeden. Zresztą jak zawsze. Eee, co mogę powiedzieć? Zostawcie suba, lajka, komentarz. Eee, pokażę wam, jak wygląda e, topka na dzień szesnastego kwietnia. E, w honorze jestem top dwa, w poziomie top pięć. E, tutaj jestem top pięć, a właściwie top trzy. E, rozwój drużyn. Doszła tu jedna drużyna sto procent. E, oraz my mamy pięć trenów już. Tutaj chłopaki mają również po pięć trenów. W rozwoju jestem top dziesięć, a w sławie top jedenaście. Liga jestem top jeden. P V P top trzydzieści trzy. E, doświadczenie top czterdzieści pięć. Punkty umiejętności top sto trzydzieści. E, punkty Hero Con Solo top trzynaście. A Hero Con drużynowy wygląda tak, że jesteśmy top cztery. E, chciałbym jeszcze ogłosić, że jest możliwość, e, wstąpienia do naszej drużyny. E, żeby wbić do nas do wtorku, e, musicie mieć warsztat na dwunasty level oraz wpłacić dwieście pięćdziesiąt oponek. E, I to chyba tyle. E, jak widać, tutaj dużo osobie, osób na serwerze porobiło sobie toksyki, e, i niestety przegrywam z nimi, e, więc no nie możemy być gorsi, e, i również takowe toksyki zrobimy. E, pora przejść do rzeczy. Może być tak. Dobrze, tutaj takie podstawy, tu mogą być takie, a tu mogą być takie. E, tu można dać tak, tu można dać resztę. Myślę, że nie będzie to najgorsze ułożenie stat, jakie spotkałem. Sprawdźmy, jak to wygląda. No nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Można jeszcze odwirować trochę itemków, bo tej inteligencji jest naprawdę dużo. Okej, to zaczniemy od maski. <clears throat> Pecika też niedługo będzie trzeba wymienić, bo to już jest tragedia, co z nim jest. Ale to w niedalekiej przyszłości. Jeszcze jest czas. Coś się nie chce rolować dobrze.
siedemset inteligencji. Trochę smutne. Ale za którymś razem to siądzie, na przykład teraz właśnie. I jeszcze to by się przydało wyrolować tak do tysiąca, żeby zeszła inteligencja. Dobra, będzie. Więcej <clears throat> nie trzeba. E, co mogę powiedzieć? E, jeśli chcecie, mogę zrobić ocenianie kont takie małe. E, I mm, podawajcie swoje niki oraz serwer, na jakim gracie w komentarzu. To was ocenię w następnym odcinku prawdopodobnie. E, co chciałbym jeszcze powiedzieć? E, e, tutaj w opisie było, że dwieście pięćdziesiąt oponek, zostało to już zmienione bardzo szybko. Nie widziałem tego. I e, rozdałem oczywiście nagrody z poprzedniego konkursu. E, bardzo polecam swoje konkursy. Tutaj jest Jonaszek, który wygrał sto złotych. E, i Cycek, który wygrał pięćdziesiąt złotych. E, tutaj rozdałem wszystko pięknie. E, co mogę powiedzieć? E, a, rozdałem to w postaci Paysafe Carda, ponieważ nie zwróciłem uwagi na to, że nie można tych kuponów, a czy tych pakietów brać w kupony. No i po prostu rozdałem Paysafe Cardy. Chyba dla każdego wygodniej. Tutaj Cycek chyba zainwestował w sezon. pięćdziesiąt złotych. Jakoś bez drużyny siedzi, ale to już nie wiem. A Jonaszek również chyba zainwestował w sezon, a drugie pięćdziesiąt złotych nie wiem na co. Niech się rozwijają chłopaki. E, Pokażę jeszcze, co się działo po rozpocz- rozpoczęciu HeroCona, jak wbić około dwa tysiące punktów bez opon. To nie stanowi żadnego problemu i nie powinno stanowić dla nikogo. Zapraszam do oglądania, a ja się żegnam. Do następnego odcinka. Pa, pa. Siema wszystkim, jest środa dwudziesta pierwsza. Zaczęło się właśnie nowe H C, nowy, nowy HeroCon i trzeba coś w końcu na nim polecieć, więc teraz pewnie wleci jakieś przyspieszenie, muzyczka. No i zaczynamy.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me Go stronger, what if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way, I will not surrender. I will do my best until I get put under. What if I go stronger? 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 What if I go stronger?